Znajdujemy się aktualnie na zawodach Formuła Student Polska z bolidem CMS-09. Jest to już szósty dzień tych zawodów. Aktualnie jesteśmy przed najważniejszym tak naprawdę wydarzeniem, czyli przed konkurencją Endurance, 22-kilometrowym wyścigiem w tempie wyścigowym. I na tę chwilę warunki są sprzyjające, jesteśmy dobrze nastawieni do konkurencji. Praca w kole naukowym nad takim samochodem daje wiele możliwości do rozwoju, mimo że nie jest to najprostsze zadanie w wielu przypadkach. Tak naprawdę trzeba dużo czasu spędzić, żeby taki projekt zrealizować, żeby to wszystko powstało, dopiąć to na ostatnią chwilę, ale tak naprawdę możliwość uczestniczenia w takich właśnie wydarzeniach jak Formuła Student Polska to jest tak naprawdę bardzo duże wyróżnienie.
Od momentu, kiedy jestem w kole Cerber Motorsport, nauczyłem się bardzo wiele o Formule Student. Spotkałem wspaniałych ludzi, z którymi dobrze się dogadujemy, budujemy bolidy, które zwyciężają w zawodach i czuję się spełniony, będąc w tym kole.
Ukończyliśmy wyścig Endurance, jest to najważniejsza konkurencja podczas każdych zawodów Formuły Student, to 22 km, 11 na każdego kierowcę. Jesteśmy już po inspekcji technicznej, czekamy na fueling, czyli zalanie paliwa po konkurencji i sprawdzenie tego, jak dużo paliwa zużyliśmy, ponieważ jedna z konkurencji, która jeszcze będzie doliczana do wyniku generalnego, to konkurencja Efficiency, która sprawdza to, jak dobry czas udało nam się osiągnąć w kontekście tego, ile paliwa zużyliśmy. Więc tak naprawdę jeszcze tylko ta jedna mała rzecz i będziemy mogli już się w pełni cieszyć z tych zawodów. Mam nadzieję, że tak naprawdę zajmie to tylko chwilę i będziemy mogli powiedzieć, że te zawody zaliczamy do udanych.
Jesteśmy bardzo zadowoleni generalnie z całego tempa. Bolid miał bardzo dobry balans, udało nam się znaleźć dobre ustawienia, opona wpadła w swoje odpowiednie okno temperaturowe. Przez cały wyścig mniej więcej mieliśmy równe tempo, także super.
Zakończyliśmy sezon tegoroczny pełen sukcesów. Zajęliśmy pierwsze miejsce w generalnej klasyfikacji. Chciałem podkreślić, że jest to nasz drugi udział w tym evencie w Polsce i w tamtym roku w generalnej klasyfikacji zajęliśmy pierwsze miejsce. Byliśmy tutaj faworytami.